Naszym gościem Maciek Kawulski. Witaj, Maciek.
Cześć, cześć. Dzień dobry po raz kolejny.
Maciek, słuchaj, jest sprawa, która nie daje spokoju kibicom boksu zawodowego, a mianowicie chodzi o Grzegorza Soszyńskiego i słynne rękawice Everlasta, które nie trafiły do niego, tylko Pafeny. Powiedz mi, jak to się stało, jak wyglądała cała ta sprawa, bo obaj zawodnik i trener Łapin mówią zupełnie co innego.
No właśnie, no, pozwól, że nie będę w takim razie wprowadzał na rynek trzeciej wersji, która e, jeszcze bardziej zamąci i będzie tylko trzecią wersją i będzie można w nią wierzyć lub nie. E, sytuacja wygląda w ten sposób, że jedynymi osobami, które mają komplet pełen wiedzy na ten temat, jestem ja i Martin. E, I mogę tylko tyle powiedzieć. Ważne, dobrze by było, żeby wszyscy, którzy się znają na boksie, zastanowili się, jaka instytucja jest odpowiedzialna za tak zwany porządek w strefie zero, porządek z rękawicami oraz pozostałe elementy tak zwanej części oficjalnej sportu, który nazywa się boks. Ta instytucja nazywa się P Z B, w związku z czym należałoby prawdopodobnie zadać to pytanie tej instytucji i zapytać, dlaczego nie dopilnowali tych elementów.
A propos, to był boks zawodowy, więc Andrzej Parzęcki. Powiedz mi, jak współpracowało ci się właśnie z Wydziałem Boksu Zawodowego, jeżeli chodzi o organizację tej gali?
Andrzej Parzęcki jest bardzo dużym profesjonalistą, ja go cenię. Uważam, że jest osobą, która widzi perspektywę w boksie zawodowym i chce go zmieniać. Pytanie tylko, czy jakby ilość incydentów, zbiegów okoliczności oraz chichot historii, który cały czas wisi nad polskim boksem, jest, jest jeszcze, daje jeszcze jakąkolwiek możliwość reformy. Czy, czy Andrzej po prostu da radę w jakikolwiek sposób to zmieniać. Myślę, że, że, że Polsat Boxing Night było, jest świetną inicjatywą. Wsparcie takich osób jak Marian Kmita czy Zygmunt Solorz to jest, to jest wielki handicap. Boks dostał drugą szansę. Czy ją wykorzysta? Ja jestem promotorem M M A, nie mi oceniać.
Maciek, jeżeli chodzi o sędziów, ten aspekt mógłbyś chyba ocenić. Trochę kontrowersji było szczególnie po walce Zegana z Cieślakiem. Cendrowski, Jonak, także powiedzmy kibice odezwali się dość głośno po wyniku tej walki, ogólnie po przebiegu i po tym, jak zachował się sędzia ringowy. Oceń ogólnie, jeżeli chodzi o tych sędziów.
Również nie do końca zgadzam się z werdyktem tych dwóch walk. E, natomiast jak wiesz, rola organizatora, przynajmniej tak powinna wyglądać i na tej gali tak wyglądała, ogranicza się do zorganizowania gali. E, nie jesteśmy organizatorami gali, którzy e, zarówno na naszych galach, jak i innych przyzwyczajeni są do tego, że chodzą w strefie zero i zaglądają w karty sędziowskie. E, nie zaglądaliśmy w te karty tak samo, w tym samym momencie, kiedy reszta świata dowiedzieliśmy się o tym werdykcie z ringu. E, I co mogę powiedzieć? W obydwu przypadkach zarówno e, Damiana, e, jak i Maćka jest mi bardzo przykro, ponieważ to są, poza tym, że mm, świetni zawodnicy, bardzo ich szanuję, bardzo fajni ludzie i, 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 i jest mi przykro, że w pewnym sensie stali się po raz kolejny ofiarami polityki, bo to tak jest, no, bo to tak jest, bo, bo jakby przebieg walki wskazywałby na przynajmniej delikatnie inne rozwiązania, a to, co zobaczyliśmy w, W kartach sędziowskich, czyli jakby punktacji i przewagi było w niektórych przypadkach, no, mówiąc kolokwialnie, delikatnie, używając eufemizmu, e, granda.
E, Powiedz mi jeszcze, Maciek, w ostatnim wywiadzie dla naszego portalu e, powiedziałeś takie zdanie, e, że zbliża się koniec promotorów boksu zawodowego w Polsce. Rozwiń tę myśl, bo wśród promotorów, e, powiedzmy, e, niezbyt dobrze przyjęta została twoja opinia, której udzieliłeś e, w wywiadzie dla naszego portalu.
No mam to w dupie, co myślą promotorzy, natomiast trochę przesadziłem, to był żart, byliśmy zmęczeni po locie, nikt nie ma tutaj zamiaru nikogo wycofać. Przede wszystkim tak, my się nie zajmujemy boksem i, i, i od tego zacznijmy, że, że nadal nie będziemy się tym boksem zajmować, o ile pan Marian Kmita nie poprosi nas o to, żebyśmy wyprodukowali dla niego kolejnej gali. Nie jesteśmy promotorami boksu i nigdy nimi nie będziemy, przynajmniej ja. E, interesuje mnie M M A. Natomiast yy, yy, poprzez to, że zostaliśmy zaproszeni do pewnej bardzo istotnej, chociażby z kategoria samej nazwy Gala Stulecia, bardzo istotnego przedsięwzięcia w boksie, przyjrzeliśmy się pewnym sprawom i, no i jestem bardzo zaniepokojony. Powiem w ten sposób, nie chciałbym, żeby za dziesięć lat M M A wyglądało tak jak dzisiaj boks. E, nie chciałbym, żeby werdyktami decydowała, e, decydowały wartości, które dziś decydują boksem. Jestem temu przeciwny i nigdy nie będę milczał, kiedy będę takie rzeczy widział. W związku z czym e, promotorzy boksu prawdopodobnie są źli, dlatego że nagle pojawił się ktoś, kto zaczyna o tym mówić. Jak mają jakiś problem w związku z tym, że to mówię, to wiedzą, gdzie można mnie znaleźć. Mogę, jestem otwarty do wszelkich e, konfrontacji, rozmów na ten temat. Wiem, w jaki sposób odbywa się e, wiele rzeczy w polskim boksie. Nie podoba mi się to, nie akceptuję. Mówię to głośno i otwarcie. Jak się komuś to nie podoba, to jest jego problem. Niech się wypowie na temat M M A. Jak znajdzie takie same niedociągnięcia w polskim M M A, jak ja znalazłem w polskim boksie, olimpijskiej dyscyplinie, która ma związki, dotacje państwowe, to ja jestem w stanie usiąść z nim naprzeciwko teraz, w tym momencie i rozmawiać na ten temat i założę się, że polegnie w tej rozmowie i że e, nie będzie miał wiele do powiedzenia. Nikt, kto, e, kto do tego przystąpi.
Maciek, jeszcze ostatnie pytanie, jeżeli chodzi o Pawła Nastulę. Były rozmowy toczone z nim, są rozmowy toczone nadal. Jak wygląda ta sytuacja? Czy po Pudzian Najman możemy spodziewać się, że to Paweł Nastula będzie przeciwnikiem któregoś z pięść, e, przepraszam, pięściarza albo strongmana, który zwycięży w tej walce?
Słuchaj, no to jest bardzo wcześnie, żeby o tym mówić. Jest, jest wiele planów. Jest wiele planów. Ciężko mi jest powiedzieć. Ja, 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 ja nawet w tym momencie, yy, i to jest najlepszy dowód na to, jak do tego podchodzimy, jak powinien wyglądać sport w Polsce. Ja się nie zastanawiam w tym momencie aż tak daleko nad przyszłością, ponieważ ja naprawdę nie wiem, kto wygra.
Nie wiem, mimo iż jestem tak blisko, mimo iż obserwuję prawie, że no może nie każdy trening jednego i drugiego, ale bardzo wiele jestem, przyjrzałem się tym zawodnikom, wiem sporo o tym sporcie. Sam kiedyś uczestniczyłem i walczyłem w M M A. Nie jestem w stanie odpowiedzieć, kto wygra. To jest właśnie piękno tej dyscypliny. I bajer polega na tym, żeby teraz inne elementy nie wpłynęły w taki sposób, żeby piękno tej dyscypliny największe zniszczyć. Czyli to, tą apolityczność, tą, tą, ten dystans od pieniądza, od wszystkiego, co, co nie jest sportowe. To jest ring, który ma skonfrontować prawdziwe emocje i prawdziwe emocje skonfrontuje. Jak się to stanie, podejdź do mnie zaraz po gali, daj mi dziesięć minut na zastanowienie się i jak już będę widział, kto wygrał, zastanowię się, co może być dalej i ci wtedy spróbuję odpowiedzieć.
Ale powiedz mi, Paweł Nastula pojawi się na K S W, jak wyglądają rozmowy z tym zawodnikiem?
Bardzo, bardzo dobrze. Paweł Nastula wyraził chęć walki na, dla naszej federacji. My bardzo od zawsze mówiliśmy, że bardzo chcielibyśmy, żeby Paweł dla nas walczył. E, mam nadzieję, że, że się to uda zorganizować. No, kontrakty to są złożone elementy. No, to, to się nie składa tylko z, z tego, że chcesz u nas walczyć, tak, za ile, za tyle, no dobra, to chodź, nie? To są, to są poważne rozmowy i, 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 i takie rozmowy są cały czas prowadzone. Atmosfera między nami a managementem Pawła Nastuli jest bardzo dobra. Paweł będzie stał w kornerze jednego albo dwóch zawodników na gali K S W. Jesteśmy, żyjemy w dobrej kolektywie, miejmy nadzieję, że z tego wyniknie fajne wydarzenie sportowe. I to nie jest, że ja coś ukrywam, ja po prostu nic więcej poza tym, co ci powiedziałem, nie wiem.